Ukochane danie Wojciecha Młynarskiego. Napisał w piosence. Jest idealne na wigilię. Tym prostym przepisem, w którym kluczem są idealne składniki i kilka kulinarnych trików, podzieliła się z Faktem Agata Młynarska. Niby to zwykły śledź w śmietanie, którym zajadał się mistrz Wojciech Młynarski. A dzięki tej kulinarnej prostocie faktycznie jest metafizycznym daniem, uwiecznionym w piosence Jest jeszcze panna Hela. Nieczęsto się zdarza, by poeta pisał w swym utworze o jakimś daniu. A dzięki piosence Jest jeszcze panna Hela Wojciech Młynarski rozsławił śledzień w śmietanie. Bo faktycznie bardzo je lubił. A oto fragment piosenki, w której pojawia się ta potrawa. Więc ty się nie strosz jak niedźwiedź dziki, że Sejm głosował źle. Odpoczywając od polityki. Przypomnij sobie, że jest jeszcze śledź w śmietanie. Metafizyczne danie. I jabłoń w twym ogródku. Sadzona w chwili smutku. Tradycje kulinarne w rodzinie Młynarskich to nie jest historia ostatnich lat, a znacznie dłuższa. Nela Rubinstein z domu Młynarska, żona światowej sławy pianisty, wydała nawet książkę kucharską. Nela, kuzynka Wojciecha i Agaty Młynarskich, rozsławiła polską kuchnię. Przez lata przygotowywała wspaniałe posiłki dla męża Artura Rubinsteina, rodziny i przyjaciół. Korzystała z przepisów znanych w jej rodzinie od pokoleń. Recept matki i babki na dania polskie i litewskie oraz ich porad i kuchennych tajników. Śledź w śmietanie, który tak uwielbiał Wojciech Młynarski, jest prosty i tani. Całość to mistrzostwo świata, dające faktycznie niepospolite wrażenia smakowe. Jest w nim słoność śledzi, ostrość cebuli, słodycz jabłka i kwaśny smak cytryny. Czyli wszystko, by zadowolić nawet najbardziej wymagającego smakosza. W dodatku danie robi się błyskawicznie. Choć z pewnością lepiej będzie, jeśli wszystkie składniki przegryzą się dobrze, zanim metafizyczny śledź w śmietanie Młynarskich wyląduje na naszym stole. Składniki: 1/2 litrów śmietany gęstej, 1/2 kg śledzi, 2 kwaśno-słodkie jabłka, 2 białe cebule. Wykonanie: śledzie kroimy na 2 cm kawałki. Cebulę kroimy drobno, przelewamy wrzątkiem. Jabłka ucieramy na wiórki. Wszystko mieszamy, a na koniec dodajemy kilka kropli cytryny i posypujemy drobno posiekaną natką pietruszki. Młynarska wygryzie Rozenek z Dzień Dobry TVN? Dziennikarka skomentowała tę spekulację. Agata Młynarska pokazała, jak teraz wygląda. Dłuższy czas nie odwiedzałam fryzjera. Kosmetyczki, speców od urody i dobrego wyglądu.
Agata Młynarska pokazała, jak teraz wygląda. Dłuższy czas nie odwiedzałam fryzjera, kosmetyczki, speców od urody i dobrego wyglądu.